Siema, mówi MatTuk. Okej, więc w tym, w tym odcinku chciałbym, znaczy ten odcinek to będzie, ten odcinek będzie rozpoczynał serię Miasto MatTuk. No dobrze, więc tutaj jesteśmy, to jest moje miasto, już trochę zbudowałem, jak widzicie. Okej, tutaj jest taki wieżowiec, tutaj jest księgarnia, zaraz to zwiedzimy. Dobrze, tu są ulice, lampy, jeszcze nie wszędzie zrobiłem latarnię, więc... Dobra, więc zaczniemy od księgarni, library. Dobra. Okej. Tu jest lada, wiadomo. Tu są takie, no, stoliczki do enchantowania. No i tu różne działy. No, tu wszędzie jest tak samo, więc nie ma co zwiedzać więcej. Jeszcze dam tylko widok z góry, więc żebyście widzieli dobrze. O, tak. No i to jest księgarnia, dobra. Teraz tu jest wieżowiec mój. Ten wieżowiec, na razie w nim zbudowałem tylko jeden pokój. No to się tam nie liczy, bo to jest też recepta tak jakby. Tu jest jeden pokój, zbuduję ich więcej, to w czasie naszych odcinków. Już kominek, jak widzicie, jest tam taki malutki pokoik ogólnie. Ojej. Dobra, teraz yy, wlecę na górę, ok, i pokażę wam jadalnię. Jadalnia to już bardzo się postarałem, żeby ładnie wyglądała. Też nie, i jeszcze może w niej coś dorobię, ponieważ jeszcze musi być trochę więcej. Dobra, tu jest jadalnia, jak widzicie, od schodów. Tu się wchodzi, tu można mieć jakieś itemki. Tu jest menu, więc możemy sobie je zobaczyć. Tu jest breakfast, dinner, dessert, to tam wiadomo. Później zrobię więcej tych menu, ale to już trochę czasu. Tu są śniadania, tu są te obiady i, i tu są desery. I tu takie stoliczki. Dobrze, gdzie jest ta dziura, którą zrobiłem? Dobra, wiecie co, muszę... O Jezu, przepraszam. Muszę to... Okej, mam to. Dobra. Dobra, tu buduję kolejny wieżowiec. Nie wiem, jak wam się podoba, jeszcze może jakoś go zmienię trochę. Może dodam tu gdzieś jeszcze szkło. Jeszcze będzie wiadomo, wyższy trochę. No, ale myślę, że jest fajny. Ok, i tu jest fajny mechanizm, który zrobiłem. Press to go. Naciśnij, żeby móc przejść, bo tu samochody mają, załóżmy, zielone światło, bo się nie pali pochodnia. Więc ludzie nie mogą iść. Jak to się naciśnie, To po chwili samochodem zapala się czerwone światło i można sobie przejść. I tu są chodniczki, jak widać, pasy, normalnie wszystko. Yy, tutaj już ulicę zbudowałem. Tam mam zamiar w następnym odcinku może, albo tak poza. Tutaj zrobię takie osiedle ładne. Takie, zobaczycie, jaki mam pomysł. No dobrze, więc ten, jak będziecie mieli jakiś pomysł do mojego miasta, to, yy, to zapraszam, to piszcie w komentarzach. I jeśli podoba wam, podobał wam się mój filmik, to zasubskrybujcie mój kanał albo da-, dajcie lajka przy filmiku. No dobrze, więc na koniec jeszcze, uwaga, skok wiary. Uuu. O, co za szkoda. No trudno. To cześć. To myślę, że znaczy jeszcze nie cześć, jeszcze. Myślę, że następny odcinek dość niedługo zrobię. Chociaż nie wiem jak wcześnie. Ale powinienem już y, zrobić dość, no niedługo. Jeszcze tu coś dorobię, myślę. Ten wieżowiec powinienem skończyć na następny odcinek. To fajnie, to jeśli chcecie, to jeśli wam się podobał mój filmik, to wesprzyjcie mnie łapką w górę. Więc cześć!